Cześć, siemano, z tej strony Biały Pan i dzisiaj będziemy nagrywali niebieskie tiktaki. Chyba one są miętowe, nie wiem. Tutaj jest napisane mint, czyli chyba miętowe. Tutaj nie wiem, nie umiem, nie mogę tego przeczytać, bo to jest po angielsku, to nie wiem, ale to są jakieś tiktaki, jakieś... Nigdy ich nie jadłem. Tak wyglądają. Kupiłem je w PSS-ach. Ale nie w takich przystankowych, ani takich innych, tylko PSS Zgoda. No i będę już odpakowywał. Nówka sztuka, nikt nie próbował jeszcze. Ja, nikt. Ups. Wypadło. Ale to co? Mam tutaj. Tak on wygląda. On jest niebieski. Tak wszystkie są w opakowaniu. I będę próbował. Wiem, że minutowy odcinek. Jakoś dziwnie to smakuje. Tak. Serio, kupcie i powiedzcie mi. Napiszcie na dole w komentarzu. A, polecam wam dwa Instagramy. Założyłem sobie niedawno Instagram. No już dawno sobie założyłem. Nazywam się jak? Zaraz sprawdzę. To poczekajcie.
Zanurzysz się w tatarskiej kulturze i tradycji, ponieważ pochodzę z prawdziwej tatarskiej wsi Jan Abuj po rosyjsku Zuboczystka w Karajach.
Już mi się włącza.
Trzymajcie kciuki za przygodę.
Biały Pan. Nie, Biały Pan, Biały Pan. No i to jest moje 16 zdjęcie.
Pora na zamianę miejscami.
Już zapomniałem.
Wieśniaczka jest już na Cyprze.
Dobra, jeszcze wam polecam.
Uczyć się żyć na wysokiej wysokości.
Muszę znaleźć.
Spełniły się moje marzenia.
Kurde, szukaj.
Cześć. Paweł, narzeczony Kati, witaj na Cyprze.
Jeszcze jednego Instagrama.
Dziękuję. Jedziemy do miasta Limassol.
Nikodem Kiełbasa
Wszystkie auta mają kierownicę po prawej stronie? Tak, tutaj obowiązuje ruch lewostronny.
29.
Możesz powiedzieć coś o Kati?
Nikodem Kiełbasa, podłoga 29, podłoga.
Zajmuje się astrologią. W zeszłym roku otworzyła własną szkołę. Bardzo ciekawe, może Katia powie
I znów muszę znaleźć, bo wyszło mi z tego Ofikal. Więc polecam wam ten Instagramy. Pokażę wam ten, jak wygląda ten Instagram. Tak, a mój wygląda w... A Nikola Kiełbasa, no ten Instagram to jest właśnie zacny. O, a to jest mój. Macie. No i to będzie już no jeszcze zjem na odcinku kilka tik-taków. Boże! Chyba mi się przesypało. Okej, spróbuję tyle naraz.
Jestem tu pierwszy raz. Jak dojechać do Pierewłocka?
Jakby taka mięta z arbuzem.
Miejsce. Jedziemy
Naprawdę.
Do taksówki wsiada od 2 do 5 osób.
Ale to będzie już na koniec odcinku. I cześć.